Dzisiaj przychodzę do Was z testem następnego podkładu. Jak widzicie, w moim tle pojawiły się kulki. Nie chcę powiedzieć bombki, ale kulki. Kupiłam je w Obi, prawie na pewno. I one były dość tanie, dlatego że ich jest bardzo dużo. To jest jeden sznur. Ich tutaj jest bardzo dużo. 3, 4, 5, 6, 7. Policzyłam, jest aż ich 20 i kosztowały chyba 59 zł, coś takiego. Patrzyłam na Allegro i w innych sklepach i one są przeważnie bardzo drogie i bardzo mało tych kulek jest. I to nie są takie koniecznie bardzo świąteczne kulki, bo one wyglądają jak z popękanego szkła, więc myślę, że będą się nadawać. Coś chcę pokombinować trochę, żeby się mnie milej oglądało, może jakieś materiały będą ciekawe w tle, zobaczymy. Mam nadzieję, że kulki Wam się spodobają, chociaż trochę. Tak, <laughs> zapomniałam, co ja dzisiaj miałam zrobić. Przyszłam do Was z testem nowego podkładu. Marka P2, czy po polsku P2, dostępna od niedawna w Hebe. To jest niemiecka marka. Nie chcę Wam skłamać, ale ona jest chyba jakoś troszeczkę powiązana z... a może i nie. Chciałam powiedzieć z Essence, chociaż chyba niekoniecznie. Natomiast jest to no jakby marka, z tego co ja kojarzę, podobna trochę jakościowo do właśnie gdzieś tam Essence Catrice. Nie wiem, czy już powiedziałam, o Jezu, pochodzenie niemieckiego. Mamy do wyboru różnego rodzaju produkty, jedne są trochę lepsze, drugie są trochę gorsze jak w każdej marce, natomiast mnie bardzo zainteresował ten podkład, to jest podkład żelowy. Miałam go w odcieniu 10, nie jestem pewna, czy to jest najjaśniejszy porcelana, ale na dole zostawię Wam link do tego produktu i to jest, już Wam mówię, czy tu jest coś po angielsku? Nie ma, zasięgnę wiedzy w internetach. W internecie znalazłem taki opis. Lekki, odświeżający, żelowy podkład o matowym wykończeniu. Zawiera pigmenty odbijające światło dla idealnej cery. Oferuje nam nawilżenie i takie no, przyjemne noszenie dla skóry, tak mi się wydaje, że tak to mamy tłumaczyć. Nie jest na bazie olejowej, ma średnie krycie, dostępny jest w 4 kolorach. Przebadany dermatologicznie 25 ml tylko niestety jest. Ciężko mi tutaj z tymi kolorami na stronie internetowej trafić, natomiast no niestety wyboru kolorów dużego nie było, ale ten się wydaje dość przyjemny, więc może przejdźmy do roboty. Zamknięty jest jeszcze dodatkowym takim wieczkiem, żeby nic się nie stało. Jutro idę paznokcie robić, więc jak kogoś brzydzą, to jest mi bardzo przykro. Jak widzicie, jest faktycznie taki żelowy i nie spływa. Wygląda tak trochę jak, no jak jakaś, nie wiem, jak jakaś śmietana gęsta. Na dłoni wydaje się być bardzo przyjemnie kryjący, bardzo kremowy. Kolor ma przyjemny, jak widzicie, ładny. Bardzo kremowy, taki właśnie jak krem, to mam na myśli, taki nawilżający się wydaje. I faktycznie ma takie lekko matowe wykończenie. Mam nadzieję, że będzie ładnie na cerze wyglądać.
Zapach też ma, szczerze mówiąc, trochę kremowy. Dobra, ja ubiorę sobie seksowną opaskę. Zobaczcie, jak mam włosy długie, one się nawet w kadr nie mieszczą. <laughs> Ja po prostu nie lubię chodzić do fryzjera, więc rosną. Może dzisiaj tę 13 nałożę. Trochę też spróbuję nałożyć palcami. Głupie takie trochę to wieczko. No jest taki kremowy, taki trochę tępawy w nakładaniu pędzlem. Ale też czuć jakby bardzo duże nawilżenie, że jest taki wilgotny. Kolor ma bardzo ładny, jak widzicie, jasny. Wygląda całkiem przyjemnie. Nie, mi się aplikacja go palcami nie podoba, bo ja mam wrażenie, że on się jakoś tak wytrąca. Krycie ma naprawdę niezłe. Powiedziałabym, że to jest takie dobre, średnie krycie. Ja siedzę cicho, bo tak jakby jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenie, jest ładne krycie, wszystko jest ok, ale jest dość taka nieprzyjemna aplikacja. On sprawia wrażenie takiego trochę tępego, ale mimo to wygląda dobrze. Nie podobało mi się nałożenie go palcami w ogóle. Pędzlem natomiast nakłada się w miarę ok. Chodzi mi o efekt, bo tak trochę się ciągnie, trochę się marzy, trochę jest taki gumowaty jakby, dziwny dość w konsystencji. A propos, muszę prosto siedzieć, żeby się mieścić w kadr, a miałam we wtorek, czyli 2 dni temu, test wytrzymałościowy na siłowni i po prostu plecy mnie tak bolą, że ciężko mi się siedzi. A propos, pozdrawiam panią trener, jeśli mnie ogląda. A wiem, że czasem mnie ogląda. Dobra. Słuchajcie, no wstępne moje wrażenia, jeżeli chodzi o ten podkład. Całkiem dobrze kryje, nie spodziewałam się, że aż tak fajnie. Jest taki trochę dziwnie gumowaty, jak się go nakłada. Dziwnie się go nakłada. Pędzel jest w tej chwili na przykład bardzo mokry, bardzo taki wodnisty się wydaje. No ciekawa jestem, jak on się utrzyma. Wykończenie jest takie bardzo półmatowe. Nie będę nigdzie dokładać, może tu sobie zakryję. Tu sobie może dodatkowo zakryję korektorem, natomiast tak poza tym korektor nie jest mi do niczego potrzebny. Mam nadzieję, że on nie zoksyduje i zobaczymy się wieczorem. W tej chwili jest przed godziną 12. Hej, wracam do Was z podsumowaniem podkładu. W ogóle wybaczcie mi, że tak strasznie już wyglądam, ale jest prawie 23, jest za 15 11. Ja jestem bardzo zmęczona, dosłownie oderwałam się od pracy, bo prawie bym zapomniała, że mam nagrać to podsumowanie.
Tak, wracając do podsumowania. Jestem dość zaskoczona, jak dobrze ten podkład się na buzi utrzymał. On jest, tak jak wspomniałam, miał być matujący, więc na pewno osoby z cerą mieszaną będą dość zadowolone, być może i z cerą tłustą. Boże, jak ja <laughs> wyglądam. Jak nałożę jakiś dobry puder i krem matujący na przykład. Wytarł mi się tu koło nosa, ale ja jakby totalnie w ciągu dnia zapomniałam, że ja robię test podkładu, więc wierzcie mi, że go totalnie nie oszczędzałam. Oczywiście nic nie poprawiłam, ładnie dość utrzymał kontur policzków, więc jestem zaskoczona. Nie ściemniał w żaden sposób, nigdzie się nie odznacza, nie zważył się, nie powchodził specjalnie w zmarszczki. Jest naprawdę przyzwoity ten podkład i tym sposobem jestem zachęcona do tego, żeby kiedyś jeszcze jakiś podkład z firmy P2 albo P2, jak wolicie, wypróbować. Dajcie znać, co Wy z tej firmy polecacie. Wiem, że polecacie chyba lakiery, kredki i szminki, coś w tym stylu. W każdym razie napiszcie na dole, co Wy polecacie z tej firmy, a ja uciekam kończyć pracę i do spania. Buziaki. Pa!